Mogłabym powiedzieć, że zaczynamy Fuck Up Nights, bo jest ciemno. Fuck Up Nights to takie spotkania, które pierwszy raz odbyły się w 2011 roku w Meksyku i dotyczyły tak naprawdę spotkań biznesowych, gdzie czwórka biznesmenów mówiła o swoich porażkach, natomiast reszta ludzi przysłuchiwała się temu tematowi. Taka formuła spotkań przyjęła się i jest to popularyzowane także w Polsce. W Gdańsku i w Warszawie też odbywają się takie spotkania. No i my dzisiaj sobie też weźmiemy udział w takim spotkaniu dotyczącym edukacji. Dzisiaj ja będę mówiła głównie o swoich błędach, ale też generalizująco powiem o błędach nauczycielskich w praktyce szkolnej. No i cel, jaki sobie stawiam, to zainteresować w ogóle Państwa tematyką błędów, no i spowodować refleksję. Było wczoraj cały dzień o edukacji, to dzisiaj może zaczniemy od czegoś, co bardziej przyjemne, od Viagry i Coca-Coli. Tutaj <laughs> dwa efekty pomyłek. Viagra, wyobraźcie sobie, że miała być lekiem, który miał wspomagać chorych na nadciśnienie płucne. Podczas badań jednak okazało się, że wywołuje jeden efekt uboczny, który w ocenie mężczyzn wcale nie był tym efektem ubocznym. Najpierw mężczyzn, <laughs> potem kobiet, tak. No i szybko koncern przerzucił się właśnie na to, aby jednak wykorzystać ten efekt uboczny. Natomiast Coca-Cola to połowa XIX wieku i wojna secesyjna. Mamy tam aptekarza Pembertona, który zostaje ranny. Próbuje uśmierzyć ból kokainą i morfiną, bardzo szybko się uzależnia. No i jak to aptekarz stara się znaleźć lek, który pomógłby mu w walce z uzależnieniem. To mu się oczywiście nie udaje, ale wpada na trop Coca-Coli. Więc zobaczcie, ile dobrodziejstw właśnie z tego, że ludzie się pomylili. Jeżeli weźmiemy pod uwagę osoby, które są najmniej chętne do tego, żeby przyznawać się do błędów, no to jeżeli chodzi o grupy zawodowe, to pierwsze miejsce mają lekarze i prokuratorzy. Myślę, że my nauczyciele też możemy się tam w czołówce śmiało uplasować. No i a propos lekarzy, to taka historyjka też a propos błędów z mojego życia. 20 lat temu mój syn cały czas łapał infekcję. Chodziłam do lekarki.
I pewnego dnia lekarka do mnie mówi tak, pani mu nie podaje leków. Ja mówię, ależ podaję, no przecież byłam 3 dni temu na kontroli i okazało się, że syn jest zdrowy. No tak, ale to pewnie te babcie, które przychodzą na wizyty, nie przekazują pani wszystkiego. Wiecie, babcie 55-latki, stetryczałe, działające na niekorzyść wnuka, na pewno coś tam próbowały zataić, więc umówiłyśmy się z lekarką, że będę do niej dzwoniła, aby ona jeszcze raz mówiła mi to, co zaordynowała. No i tak było do następnej infekcji. Lekarka mówi do mnie, ale panią to się powinien MOPS zainteresować. No i w karcie leczenia syna wylądował wpis: matka nie rozumie, co się do niej mówi. Słuchajcie, ile razy my w szkole też dysponujemy tego typu właśnie zarzutem w stosunku do rodziców i do uczniów, nie rozumie, co się do niego mówi. A gdyby tak odwrócić właśnie tę kwestię i powiedzieć, jak ja to robię, że on mnie nie rozumie, albo co mogę zrobić, żeby mnie zrozumiał. Wiadomo, że kanały komunikacji są różne, ale też warto właśnie przyjrzeć się swojej postawie i temu, że być może właśnie w tej procedurze, którą stosujemy, są jakieś niedostatki. Zmieniłam lekarza i wyleczyła syna. No i pierwszym takim błędem, o którym chciałabym powiedzieć i któremu być może poddała się lekarka, jest błąd konfirmacji, który mówi o tym, że jeżeli właśnie nowe informacje są zgodne z naszymi przekonaniami, to my na pewno powiemy, tak, zgadza się, no oczywiście, że tak jest. Nie poddamy temu jakiejkolwiek refleksji, ocenie, czy nie zderzymy z poglądem przeciwnym, tylko od razu się z tym zgodzimy. Natomiast odwrotnie, jeżeli coś się nie zgadza z naszymi przekonaniami, to od razu powiemy, nie, nie, tak nie może być, absolutnie się z tym nie zgadzam. No i w szkole też bardzo często hołdujemy temu poglądowi i jeżeli właśnie coś jest zgodne z tym, co nasze, to przystajemy na to. Natomiast jeżeli właśnie uczeń podchodzi i na przykład mówi, w tym teście, proszę pani, są dwie poprawne odpowiedzi, a nie jedna. Czy zawsze się temu przyjrzymy, czy nie zrobimy właśnie często tak, że powiemy, nie, nie, poprawna jest tylko jedna odpowiedź, siadaj i zaznaczaj, tak? A być może test był ściągnięty jako gotowy z internetu, może go niezbyt dokładnie przejrzeliśmy, może nawet nie przemyśleliśmy wszystkiego, natomiast będziemy bardzo polegali właśnie na swoim przekonaniu. Tu dwie osobistości. Wielkość osób na zdjęciach nie jest przypadkowa. Jedna z tych osób powiedziała, wiem, że nic nie wiem. Druga powiedziała, jakby się pani douczyła, to by pani wiedziała.
No i mamy tutaj efekt Dunninga-Krugera. Nie będę mówiła, kogo do jakiej opcji przypisać, ale chciałabym, żebyście Państwo sami to zrobili. Dwaj badacze z Uniwersytetu Cornella postawili właśnie taką tezę, że osoby, które wiedzą dużo w danej dziedzinie, dysponują pewnymi umiejętnościami, można by ich nazwać ekspertami, to często mówią, że nie do końca jeszcze wszystko wiedzą, że jeszcze się wiele rzeczy muszą nauczyć. Natomiast te osoby, które są ignorantami w danej dziedzinie, mówią z pewnością, nie zawahają się właśnie przed głoszonymi sądami, tezami. Efekt Dunninga-Krugera, jak się okazało, też był efektem błędów, a właściwie zaniechań badaczy, bo to się bardzo przyjęło, jeżeli chodzi właśnie o taką psychologię popularną. Natomiast dwaj badacze dostali właśnie antynobla za swoje właśnie trochę podciągnięte badania. No i tak naprawdę właśnie to, co reprezentuje jedna z tych osób, można byłoby nazwać złudzeniem ponadprzeciętności. Myślę, że nie będę tego już omawiała, bo wiecie Państwo, co to może oznaczać. Kluczowe jest w tym, żeby właśnie starać się pracować z błędami, jest relacja z samym sobą. No i to wcale nie jest proste, ale z pomocą nam właśnie może pójść taka książeczka Fuck Up Book, 24 zalecenia dotyczące korzystania z porażki. Polecam, można to w PDF-ie pobrać. No i tutaj są różne porady, które mówią o tym, co zrobić, aby nauczyć się akceptować błędy. No i proponuję, żeby Państwo dzisiaj po inspiracjach, kierując się do domu, trzem przypadkowym osobom zaproponowali spacer. Jeżeli ktoś się zgodzi, to proszę powiedzieć, że jednak rezygnujemy z tego. Dotąd aż właśnie nie poczują Państwo tego odrzucenia, że ktoś mówi nie, nie pójdę z tobą na spacer. Przegraj w konkursie. Piszesz poezję, Kasia? Piszesz poezję. No to tobie proponuję na przykład udział w konkursie wiedzy o astronomii. Wtedy będziesz miała okazję przegrać ten konkurs. No to kolejny taki właśnie, wiesz, żeby nie udało się wygrać, żeby jednak poczuć, że się przegrało w tym konkursie. O. No tak. Też dobry temat. Nie szukaj uznania, Jacek. Nie szukaj uznania, więc jeżeli zdarzy się, że 5 tematów poświęciłeś na tłumaczenie jakiegoś zjawiska i na 30 osób 20 dostało jedynki, to to powinieneś wstawić.
w jakiejś grupie, którą tutaj się chcesz podzielić i powiedzieć, że ty 5 godzin przeznaczyłeś na wyjaśnienie jakiegoś tematu, a tutaj 20 osób dostaje jedynki. Tym się podziel, a nie jakimś sukcesem. O, gratuluję. Rób to, co cię przeraża. A więc dzisiaj nie polecam zasypiania z pająkiem na poduszce, ale chodzi o to, żeby właśnie przekroczyć jakąś swoją taką strefę komfortu. Na przykład nie podoba nam się kwota dodatku motywacyjnego, no to ty idź do dyrektora i porozmawiaj o tym, tak? A nie tam w pokoju potajemnie. No i prawdopodobnie przegrasz. Mam propozycję, żebyśmy wszyscy sobie kupili rowery treningowe. Stawiamy je w centralnym miejscu mieszkania, ale nie wolno nam na tych rowerach pedałować. Zakładamy sobie cel schudnięcie 5 kg. No i tak, słuchajcie, na rączkach roweru można powiesić koszule uprasowane. Na siodełku codziennie można postawić na przykład talerzyk z serniczkiem po obiedzie, tak? No rowerek należy przecierać ściereczką, należy dotykać, pieszczotliwie się zwracać i wszystkie swoje obserwacje jeszcze notować w notatniku. A po miesiącu co robimy? Wskakujemy na wagę. I spotykamy się z efektem. Słuchajcie, to są takie właśnie, no może i głupkowate ćwiczenia, ale pozwalające właśnie uporać się z tym, że mamy prawo do błędów, bo przecież każdy z nas o tym wie, a jak jest z realizacją, to też wiemy. Teraz jeden dobry przykład właśnie filozofii uczenia się na błędach. Firma Pixar, ta właśnie od tworzenia filmów, zawsze tworzy właśnie taki film, który jest dalece niedoskonały. No i później ten film jest udoskonalany. No i któregoś tam dnia już po iluś próbach udoskonalania okazało się, że film gdzieś zaginął. No i spotkano się właśnie w zespole, który pracował nad tym filmem. No i wyobraźcie sobie, że nie zaczęto szukać winnego, kto usunął ten film, tylko wszyscy zastanowili się, co mogą zrobić. A więc jeszcze raz polecono właśnie przeszukać wszelkie możliwe dyski. No i zastanawiano się, w jaki sposób zabezpieczyć urządzenia w firmie, aby jednak pojawiły się jakieś automatyczne zabezpieczenia, czy jakiś komunikat mówiący o tym, czy na pewno chcemy usunąć dany film. No i teraz zestawcie to sobie z sytuacją szkolną, piszemy statut, ktoś skasował. Co się dzieje? Tak, i szukamy winnego, od tego trzeba zacząć, tak? Osądzić, no i wtedy ewentualnie pomyśleć, co dalej z tym zrobić. A tymczasem właśnie, żeby uczyć się na błędach, trzeba wielu prób. No i tutaj właśnie nieprzypadkowo ten hot dog, bo mamy rok 2001, Nowy Jork i mamy Japończyka Kobayashiego, który postanowił wystartować w konkursie jedzenia hot dogów na czas. Rekord w 2001 roku wynosił 25,1 hot doga na 12 minut.
Kobayashi, wiecie ile zjadł hot dogów? <laughs> 12 minut? 50. Zrobił to dlatego, że kompletnie nie liczył tych połykanych sztuk, ale też cały czas trenował. Miał na przykład codziennie właśnie jak przystępował do treningu jedzenia hot dogów, to montował, znaczy nagrywał film z tego i później ten film oglądał i analizował to, co się dzieje właśnie podczas tego jedzenia. Więc na przykład wpadł na pomysł, że trzeba hot dogi łamać na pół, bo kiedy on przełamuje, to jednym się może zająć i zjadać, a drugiego może namoczyć w ciepłej wodzie. Ciepłej wodzie z dodatkiem oleju, która będzie też pomagała przełknąć tego hot doga. <laughs> Jak już można jeszcze właśnie codziennie poddawać się treningowi w taki sposób, żeby jednak połykać te hot dogi. Codziennie tych treningów powinno być kilka, bo trzeba ćwiczyć mięśnie przełyku, które są ważne, żeby te buły, wiecie, docierały do żołądka, ale co ważniejsze, żeby podtrzymywać też odruchy wymiotne. Należy się przed treningiem wyspać i tych rad było naprawdę mnóstwo. No i dzięki temu Kobayashi zwyciężył, że codziennie wnikliwie obserwował się. No i Państwu też chciałam zalecić, żeby codziennie we wnikliwy sposób starali się właśnie obserwować, jeżeli chodzi właśnie o popełniane błędy. Powiem, że aktualny rekord to 72 hot dogi w 10 minut. Nie, został pobity przez Amerykanina. Nie będą im Japończycy tutaj pluć w twarz hot dogami, nie? Jak popatrzymy sobie na sytuację szkolną i tradycyjną realizację zadań, to zobaczcie, że nauczyciel tworzy zadanie, uczeń rozwiązuje te zadanie i wtedy, kiedy mogłoby się zdarzyć coś fajnego, a więc uczeń mógłby poddać refleksji to, co zrobił, samo ocenić albo właśnie poddać to ocenie koleżeńskiej, to nauczyciel wyrywa pracę, sprawdza i w ten sposób kończy jak gdyby proces uczenia, no bo jak wstawia stopień, no to generalnie właśnie mamy tutaj nastawienie na trwałość według Carol Dweck i kończy się jakakolwiek chęć poznawania danego zagadnienia. Aktywność ucznia jest tylko na takim etapie delegowania zadań przez nauczyciela. Jeżeli nauczyciel przestaje delegować zadania, ocenia, no to uczeń wyłącza się, no i bardziej możemy powiedzieć, że aktywny jest tu nauczyciel. My później też mamy tendencję do tego, żeby narzekać, jak my to jesteśmy bardzo zawaleni pracą, jak musimy te torby zeszytów i sprawdzianów ciągnąć do domu. Jak na przykład bierzemy kartkówkę, która ma właśnie ocenić monitorowanie procesu uczenia z ostatniej lekcji i oddajemy ją po 2 tygodniach na przykład, tak? Mamy tego typu praktyki i właśnie znowu tej refleksji w nas za mało.
Dlaczego? No bo często popadamy w pułapkę samousprawiedliwienia. No i tutaj kolejny przykład dwóch plemion sudańskich, Nuer i Dinka, które, aby chronić dzieci przed tężcem, no i właśnie szczękościskiem, który pojawia się w wyniku tej choroby, wyrywali dzieciom 6 dolnych zębów i 2 górne, żeby przez tą lukę móc podawać płyny. Tężec już tak bardzo nie zagraża nikomu, natomiast ta praktyka dalej utrzymuje się. No i tutaj możecie sobie przeczytać właśnie, jakie samousprawiedliwienie jest wygodne dla tych obu plemion. Zobaczcie ten ostatni, ten rytuał jest oznaką dojrzałości, mówią dzieciom, którym wyrywają 8 zdrowych zębów. No i proszę Państwa, w nawiązaniu do poprzedniego slajdu, dlaczego my ciągle tym dzieciom wyrywamy zęby? Dlaczego ciągle trwamy w tym, co jest nam takie właśnie bardzo bliskie? No bo przecież nas tak nauczono. Ja się jakoś nauczyłam, chociaż siedziałam nocami, uczyłam się, nie rozumiałam, brałam korepetycje, to ty też się tego możesz nauczyć, tak? Nie staramy się czasami właśnie wniknąć w to, że jednak zmieniły się czasy, zmieniła się wiedza na temat mózgu, zmieniła się wiedza na temat uczenia, tylko my dalej polegamy często na tym, czego nas kiedyś nauczono albo w jaki sposób podchodzono do naszego uczenia. A więc pamiętajcie, bez przednich zębów człowiek wygląda pięknie. No i teraz, co możemy powiedzieć na temat błędów w procesie uczenia? Błąd na pewno stanowi element procesu uczenia. Ja tutaj chciałam też znowu opowiedzieć o swoim przypadku nauczycielki, która w piątej klasie dostała Krzysia. Krzyś wiadomościami i umiejętnościami był na etapie klasy drugiej. No i jak klasa pracowała nad zadaniami z części zdania, no to ja z Krzysiem części mowy tłukłam. No i zaznaczyłam sobie, że tego dnia zrobimy 6 zadań. Krzyś przy czwartym odmówił współpracy. A ja mówię, Krzysiu, jak zrobisz jeszcze piąte, to do szóstego będziesz mógł usiąść do komputera i zrobić sobie przy komputerze. A lubił tego typu zadania. Mówi, nie, nie, nie zrobię. Ja mówię, Krzysiu, jeżeli nie zrobisz, no to będę musiała zgodnie z umową porozmawiać z babcią. A Krzysiu mówi do mnie, niech pani nie pogarsza swojej sytuacji. No i najpierw oczywiście, wiecie, lampa się zapaliła, powiem babci, napiszę do wychowawczyni w ogóle, tak? Ale później odwróciłam się do tablicy i zaczęłam się śmiać, jaka to była piękna lekcja tego, że nie potrafię odebrać właśnie tej naszej pomyłki relacyjnej w taki sposób, że Krzyś daje mi informację, że zrobił po prostu 4 zadania z 6. Czy to jest mało? To jest bardzo dużo w przypadku dziecka, które było kompletnie pozbawione motywacji. Ale przecież ja, nauczyciel, dysponuję nienasyceniem i chcę więcej. Błąd wskazuje na konkretną trudność, która pojawia się w danym momencie uczenia. I tutaj trochę o warunkach uczenia. Tu akurat właśnie ogród malowany na śniegu. Ćwiczenie zrozumienia tekstu, 3 opisy tajemniczego ogrodu. Uczniowie w grupach mieli namalować to na śniegu, ale w nocy, po tym jak śnieg topniał, znowu to zamarzło i okazało się, że ta skorupa nie przyjmuje farby. Więc uczniowie i rękoma, i pędzlami no, próbowali coś namalować, ale szło to naprawdę powoli. No i tak naprawdę żadna z grup nie dokończyła zadania. I wiecie co, cenne było to, że oni wpadli na pomysł, że będą uzupełniali słownie te opisy. Natomiast dla mnie to kolejna właśnie lekcja porażki. Sprawdź warunki, zanim przystąpisz do realizacji zadania. Błąd nie może być wykorzystywany do uogólnionego wartościowania uczenia, czyli nie może być tylko wskazaniem tego, zasługujesz na 5, 6, 3, 1. Tutaj zobaczcie, może słabo widać, ale ocena opisu dzieła sztuki 6 minus, natomiast pod spodem umiesz i wszystko umiesz. Czyli wszystkie kryteria opisu dzieła sztuki są spełnione, a 6 minus pojawiło się. No i tu znowu moja pomyłka nauczycielska. Kilka lekcji wcześniej powiedziałam uczniom, że akapity są ważne i była lekcja na temat akapitów, ale w kryteriach nie pamiętaliśmy o akapitach. Więc uczeń na marginesie napisał, gdzie są akapity i minus dał za to, że tych akapitów się nie pojawiło, te akapity nie pojawiły się, pomimo tego, że ich w kryteriach w ogóle nie zaznaczyłam, ja po prostu o nich zapomniałam. Błąd może być też informacją dla ucznia i nauczyciela. I tu zobaczcie sprawdzian tworzony przez uczniów. Sprawdzian, czy pisownia cząstki by z różnymi częściami mowy. Jeden z uczniów tworzył ten sprawdzian i mógł tam zapisywać właśnie poprawne i niepoprawne formy. Drugi miał sprawdzić, stosując prawdę i fałsz. No i wtedy kolejny raz osoba, która była autorem tej kartkówki, sprawdzała, czy dobrze została sprawdzona ta praca. Jeżeli właśnie przy fałszu pojawił się minus dwa razy, to ten uczeń, który sprawdzał, musi wrócić do reguł ortograficznych i je przeczytać. Zobaczcie, ile razy przetworzona jest wiedza na temat właśnie pisowni. No i tutaj technika oceny lekcji, dwie gwiazdy, jedno życzenie. Bardzo często właśnie staram się, aby uczniowie oceniali moje lekcje. Nie stopniem, ale właśnie w formie pisemnej. No i życzenie ucznia, trochę więcej zadań związanych z lekturą. I to ma tylko wtedy sens, jeżeli ja się temu rzeczywiście przyjrzę i pochylę nad tym, że te zadania stworzę i na koniec lekcji na przykład zapytam ucznia, czy jeszcze potrzebuje takiego zadania. Błąd powinien służyć wyjaśnianiu mechanizmów myślenia, które doprowadziły do niego. Pozwolę sobie przeczytać pracę. Oto Jan nie ma pieniędzy, nie może wziąć kredytu ani pożyczki, jego dom wygląda trochę jak buda dla psa, jednak to nic, gdy ktoś go pyta, czy nie wolałby mieć jakiegoś ładnego domu, ten odpowiada. Inszy niechaj pałace marmurowe mają i szczerym złotogłowem ściany obijają, po co się przejmować, żyj zdrowo i spokojnie jak Jan. Jan jest mądry, bądź jak Jan. Wszystko byłoby w porządku, bo chodziło tutaj właśnie o pracę nad spójnością tekstu, ale w oku Jana pojawiła się łza.
Więc w jaki sposób to koresponduje z tą radością życia wyrażoną właśnie w tym tekście napisanym przez ucznia? Zobaczcie, jakiej też trzeba wnikliwości, <laughs> żeby to wszystko spiąć ze sobą i żeby właśnie zastanowić się, dlaczego Jan płacze i zadać to pytanie uczniowi. Tutaj kryteria właśnie napisania tej pracy, takie dosyć zawikłane. Tak, tak, to twoje zadanie. I kolejna rzecz, zmiany w popełnionych błędach, ich mniejsza ilość są potwierdzeniem postępu w opanowaniu umiejętności. I zobaczcie, tutaj informacja zwrotna w Teamsach. Jeżeli kryterium jest spełnione, to oczywiście zaznaczamy doskonale i nie piszemy tam informacji, natomiast jeżeli właśnie nie jest spełnione, mamy uzupełnić ją jako nauczyciele właśnie o opis, który pomoże uczniowi pokonać trudności. No i mój uczeń napisał pracę, miał tam dobrze zrobionych 9, znaczy spełnionych 9 kryteriów na 11, chciał poprawić i spełnił 10. I mówi, o, poprawiłem się o jedno. I dla niego to było mało, on był trochę rozczarowany, bo chciałby poprawić się o 2. Ale czy to nie jest właśnie proces pokazujący właśnie, że jednak jedno udało mi się zrobić, a może następnym razem dołączy się tam następne kryterium. Więc uczmy tego, aby błędy były informacją, a nie właśnie takim polem do oceny czy nawet poniżenia. No i we współczesnej strategii pracy z błędem nauczyciel tworzy sytuacje zadaniowe, uczeń wykonuje zadanie, uczeń dokonuje samooceny, wyszukuje błędy, stara się je poprawić. Nie zawsze poprawi, ale stara się. I na końcu nauczyciel przygląda się pracy ucznia, analizuje sposoby rozumowania, przyczyny błędów, aby podjąć adekwatne działanie. I tak naprawdę z doświadczenia osoby, która szkoli nauczycieli, kiedy właśnie proponuje ćwiczenia polegające na tym, że nauczyciele mają się zmierzyć z obserwowaniem grup, na przykład biorących udział w grze, to jest bardzo trudna rola, nic nie powiedzieć, nic nie zrobić, a jedynie obserwować. Często słyszę pytanie, to co ja mam robić? Nie jest to proste, prawda? Wyłączyć siebie jako osobę, która jest osobą dominującą na lekcji. No i kilka dobrych rad, co robić, aby zarządzać pracą uczniów w klasie, tak aby błędy kształtowały, a nie wywoływały niechęć. Przyznawajmy się do błędów, nie ukrywajmy ich. Jeśli czegoś nie wiemy, to powiedzmy o tym uczniom. Budujmy wiarę uczniów w siebie, pozwólmy się mylić, zauważajmy częściej to, co dobre. Zachęcajmy, jeśli uczniowie natrafią na przeciwności. I to nie musi być takie poklepanie po ramieniu, ale to może być zwykła właśnie informacja na temat pracy ucznia. Zrobiłeś 3 z 5 zadań, tak? Widzę cię, zauważam, nie muszę cię tutaj chwalić. Stosuj informację zwrotną, ocenę koleżeńską, jeszcze nie. Odsyłaj w razie kłopotów ze zrozumieniem do innego ucznia. Ja mam taką zasadę, że tłumaczę 2 razy Jeżeli nie działa mój sposób tłumaczenia, pytam w klasie, kto może wytłumaczyć Julii to zadanie. Zgłaszają się osoby, Julia wybiera osobę, która jej wytłumaczy i czasami ten sposób tłumaczenia uczniowski jest bardziej porywający niż mój. Budujmy wytrwałość w pokonywaniu przeszkód i proponujmy zadania z błędami. Teraz chciałabym zaproponować tylko jedno krótkie ćwiczenie na pożegnanie, takie, które pomaga w budowaniu dystansu. Chciałabym, żebyście siedząc koło siebie, spojrzeli na siebie, obojętnie czy się odwrócimy do kogoś, czy będziemy po prawej, po lewej ze sobą w kontakcie. No i żebyście za mną powtarzali, patrząc sobie w oczy. No to zaczynamy. H. Ale macie patrzeć sobie w oczy, a nie mnie. H, H. H, H, H. H, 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 H. H, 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 H. No właśnie, pociągnijmy tę linię śmiechu i uczmy się dystansu do siebie. Dziękuję bardzo.